Jakie czynniki wpływają na nasze małżeństwa i od czego zależy ich los, ich sukces albo porażka? Witam Was serdecznie, nazywam się Magda Grabowska i zapraszam na trzecie spotkanie w cyklu spotkań z tym razem Rebeką, kolejną bohaterką Pisma Świętego, całej tej serii spotkań z kobietami, bohaterkami Biblii. Wiemy już, że sługa Abrahama dotarł do Padan Aram i tam spotkał Rebekę. Bardzo ciekawą dziewczynę, tak? Polubiłyście ją? Okej, zobaczymy, co było dalej. Tymczasem Rebeka pobiegła do domu i opowiedziała swej matce o tym, co zaszło. A miała Rebeka brata imieniem Laban. Ten to Laban udał się spiesznie do owego człowieka za miasto, do źródła, zobaczył bowiem kolczyk w nozdrzach i bransolety na rękach swej siostry i usłyszał, jak Rebeka mówiła, co jej ów człowiek powiedział. Podszedłszy więc do tego człowieka stojącego z wielbłądami u źródła, rzekł do niego: Pójdź, błogosławiony przez Pana, czemu stoisz tu na dworze? Przygotowałem dom dla ciebie i miejsce dla twych wielbłądów. Udał się więc ów człowiek do domu. Rozkiełznano wielbłądy, dano słomę i paszę wielbłądom oraz wodę do obmycia jego nóg i nóg ludzi, którzy z nim byli. Gdy zaś podano owemu człowiekowi posiłek, rzekł: nie będę jadł, dopóki nie przedstawię mej prośby. Rzekł Laban: mów. I tu nastąpiła długa opowieść sługi, będąca bardzo dokładnym opisem wydarzeń, które już znamy z poprzedniego naszego spotkania. Wtedy Laban i Betuel tak powiedzieli: ponieważ Pan tak zamierzył, nie możemy ci powiedzieć nie lub tak. Masz przed sobą Rebekę. Weź ją z sobą i idź. Niechaj będzie ona żoną syna twego Pana, tak jak postanowił Pan. Gdy sługa Abrahama usłyszał te ich słowa, oddał pokłon Panu. Po czym wyjąwszy srebrne i złote klejnoty oraz szaty, dał je Rebece, a matce i bratu jej ofiarował drogocenne dary. Potem on i ci, którzy z nim byli, najadłszy się i napiwszy, udali się na spoczynek. A gdy wstali rano, rzekł sługa Abrahama: pozwólcie mi wrócić do mego pana. Odpowiedzieli brat i matka dziewczyny: niechaj pozostanie ona z 10 dni, zanim odejdzie. Ale on przynaglał, mówiąc: nie zatrzymujcie mnie wy, skoro Pan pozwolił mi dopiąć celu mojej podróży, pozwólcie mi odejść i wrócić do mego Pana. Wtedy oni rzekli: Zawołajmy dziewczynę i zapytajmy ją samą. Zawołali zatem Rebekę i spytali, czy chcesz iść z tym człowiekiem? A ona odpowiedziała, chcę iść. Wyprawili więc Rebekę, siostrę swoją i jej piastunkę ze sługą Abrahama i z jego ludźmi. Pobłogosławili Rebekę i rzekli: siostro nasza, wzrastaj w tysiące nieprzeliczone i niech potomstwo twoje zdobędzie bramy swych nieprzyjaciół. Po czym Rebeka i jej niewolnice wsiadły na wielbłądy i ruszyły w drogę za owym człowiekiem. Sługa Abrahama zabrał więc Rebekę i odjechał. Sługa zaproszony przez Labana, brata Rebeki, który wyszedł mu na spotkanie, bardzo chętnie skorzystał z gościny, ale najpierw, zanim spożył posiłek, z wielką żarliwością i dokładnością opowiedział o tej misji i o Bożym misji, którą wypełniał, i o Bożym prowadzeniu. Też przedstawił cel wizyty. Tutaj Laban i Betuel, czyli brat i ojciec, to jest ważne, dziewczyny wyrazili zgodę na to, żeby Rebeka została żoną Izaaka. Wtedy sługa obdarował Rebekę, ale też brata i matkę bardzo sowicie i nie przedłużając pobytu w domu, zapragnął jak najszybciej wrócić w drogę powrotną. No ostatecznie rodzina wyraziła zgodę na ten szybki pobyt, chociaż no bardzo chcieli, żeby została jeszcze przynajmniej te 10 dni. Ale jak wiemy, sługa spieszył się do Abrahama, do swojego starego już bądź co bądź pana. Chciał, żeby mógł ucieszyć się swoją nową synową, jej szczęściem i szczęściem swojego syna Izaaka. Prawdopodobnie tak było. W każdym razie rzeczywiście zależało mu na tym, żeby jechać jak najszybciej. I tutaj przed tą ostateczną decyzją spytano samą Rebekę o jej wolę, o to, czy jest gotowa wyruszyć w nieznane, żeby poślubić też nieznanego jej przecież kuzyna. Jej odpowiedź była bardzo krótka, bardzo zdecydowana. Tak, chcę iść. Więc otrzymała błogosławieństwo od swoich najbliższych i razem z niewolnicami, które miały jej towarzyszyć, i piastunką, dosiadłszy wielbłądy, wyruszyła w drogę. A więc mamy dziewczynę, jeszcze raz. Piękną, dziewiczo czystą, śmiałą, otwartą na ludzi. Widziałyśmy, że bez problemu rozmawiała ze sługą przy studni i na ich potrzeby. Energiczną, uczynną, pracowitą, ale też gościnną, tak? Zdecydowaną, wyraźnie otwartą na jakieś nowe doznania i przygody, towarzyską, pełną inicjatywy i zobaczymy jeszcze te cechy, jak będą dalej nam się tutaj potwierdzały w kilku sytuacjach jej życia.
Ciekawe, czym z kolei kierowała się, że od razu była gotowa wyjechać w nieznane i poślubić tego nieznanego przecież jej człowieka. Czy marzyła o wielkiej miłości i królewiczu z bajki, a tutaj w okolicy, w której mieszkała, nikogo takiego nie było? Czy skusiły ją prezenty, które dostała i ta wizja zamożności? Czy chciała po prostu już wyjść, po prostu jako kobieta, chciała wyjść za mąż, już mieć swoje dzieci, swój dom, swoje gospodarstwo? Czy motywowała ją ciekawość świata, ta podróż w nieznane, spotkanie nowych ludzi? Czy dostrzegła to, że w całej tej sytuacji musi być ewidentne Boże prowadzenie? A może chciała jak najszybciej opuścić rodzinny dom i każdy pretekst byłby dobry? A może był to cały splot motywów, które kierowały nią, że i tak, tym, że tak szybko powiedziała tak, chcę iść? A jednym z tych motywów rzeczywiście mogła być chęć opuszczenia rodziny. Od lat razem z mężem prowadzimy kursy dla narzeczonych i czasem w rozmowach docieramy też do motywów, które towarzyszą im w decyzji o zawarciu małżeństwa. Te lata doświadczeń, które mamy w pracy z małżeństwami, pokazały nam, że na kondycję małżeństwa te motywy, które towarzyszą młodym, mają wpływ na późniejsze losy czy na kondycję małżeństwa. A te motywy mogą być bardzo różne, rzeczywiście od tego zakochania, od fascynacji, przez chłodną kalkulację, czasem ucieczkę od przeszłości, czasem poczucie obowiązku, na przykład wynikające z ciąży, tak? Czasem też jest to właśnie chęć ucieczki z domu rodzinnego i nieraz spotkaliśmy, to szczególnie dotyczyło młodych dziewczyn i sytuacji, w których relacje rodzinne były niekoniecznie najlepsze. I wtedy rzeczywiście były takie sytuacje, kiedy młode dziewczyny chciały zostawić swój dom i każdy pretekst wydawał się być dobry, a małżeństwo szczególnie dobrym pretekstem wydawało się im być. Więc rzeczywiście tych motywów może być wiele, mogą być to różne motywy i warto się nad nimi też pochylić, jak to się dzisiaj mówi. Jaka była rodzina Rebeki? I czy rzeczywiście Rebeka chciała odłączyć się już od tej rodziny? Głową tej rodziny wydaje się wcale nie być ojciec Betuel, ale Laban, brat Rebeki. Zobaczcie, przecież to on wychodzi na spotkanie z przybyszem, to on zaprasza w gościnę, to on skłania przybysza do zabrania głosu. Też wymieniony jest przed ojcem jako ten, który wyraża zgodę na małżeństwo Rebeki. Ojciec Betuel z imienia wymieniony jest tutaj tylko raz i to po synu. Kolejność jest istotna, bo kolejność wskazuje na pewną hierarchię autorytetów. I mamy wrażenie, że ten ojciec Betuel gdzieś się tak rozpływa, gdzieś rozpływa się w tle, że jest nieobecny. W każdym razie nie widzimy go jako przywódcy tej rodziny. Nie wiemy, dlaczego tak było. Czy był już stary, niedołężny, czy miał słabe zdrowie i świadomie, nie mogąc sprawować swojej roli, przekazał przywództwo w ręce syna. Ale to nie wydaje się prawdopodobne, dlatego że nawet niedołężny człowiek był przywódcą rodziny do końca, o ile tylko pozwalała mu na to sprawność umysłu, a tutaj wiele wskazuje na to, że jednak Betuel taką zdawał się mieć. Może ten układ wynikał z temperamentów członków tej rodziny. Może silny, dominujący Laban zdominował spokojnego i skłonnego do ustępstw Betuela i razem z matką stworzył swoisty tandem. I to wygląda na zupełnie prawdopodobne i wydaje się, że Betuel zostaje tutaj zepchnięty na drugi plan przez syna i żonę. Nie wiemy, czy mu to odpowiada, nie wiemy, czy akceptuje ten układ, czy jest mu wygodnie, tego nie wiemy. Kiedy patrzymy na Labana, widzimy, że też bogactwo przybysza robi na nim wrażenie i wręcz motywuje go do pewnej przychylności wobec niego. Słuchajcie, to są bardzo drobne, takie drobne wskazania, tak? Zdania, które tylko coś sugerują, ale właśnie takie drobne, i niejednokrotnie to podkreślałam, będę podkreślała, właśnie takie drobne, pewne przejawy zachowań wiele mówią o człowieku, także dzisiaj w naszej codzienności. I też zauważcie, że to Laban wraz z Rebeką i matką przyjmuje drogocenne prezenty. Znów nie ma tutaj od przybysza, tak? Znów nie ma tutaj wzmianki o ojcu. A więc widzimy rodzinę Rebeki, tak? W której jest słaby, wycofany ojciec, silny i dość materialistycznie nastawiony brat, który w tandemie z matką stanowi, czy sprawuje funkcję rzeczywistego lidera tej rodziny. I to nie jest dobry Boży wzorzec rodziny. Ale widzimy też, że ta rodzina przynajmniej w jakiejś mierze zna Boga i liczy się z nim, powołuje się na niego i na jego wolę względem Rebeki. I liczono się też ze zdaniem samej Rebeki. I to ona została zapytana, ale znów brat i matka zapytali ją o to, czy chce pójść ze sługą Abrahama. Więc dziewczyna nie jest traktowana przedmiotowo i to W kulturze, w której kobieta aż w sposób naturalny nie miała tego głosu decydującego na swój własny temat. Natomiast tu widzimy, że ma wpływ na to, co się z nią dzieje. To z pewnością też sprzyja temu, że ma dobry obraz samej siebie i poczucie własnej wartości. Rodzina, jak wiemy, jest bardzo ważna w naszym życiu, tak? Ona jest tym pierwszym środowiskiem, w którym wzrastamy. Jej atmosferą oddychamy od najmłodszych lat. Ona w nas wdrukowuje pewne wzorce i chociaż potem środowisko, w którym się obracamy, te wzorce kształtuje, modyfikuje, to jednak to, co otrzymujemy z rodziny, tkwi w nas, tkwi jako taki bardzo silnie wryty zapis w naszych sercach. No a to na pewno wpływa na kondycję naszych przyszłych małżeństw. To, co w tych sercach jest wdrukowane. Jaki jest więc ten zapis Rebeki, tak? Przywykła do pewnej bierności głowy domu, do tego, że ktoś tę rolę przejmuje, w jej przypadku brat i matka. No i że ona sama jest dość ważną osobą, że się liczy. I zobaczymy, jaki to będzie miało wpływ na jej małżeństwo. W każdym razie jest gotowa do drogi, do podjęcia nowych wyzwań, otwarta na przygodę i pewnie na miłość. A co z Izaakiem? Popatrzmy, jak to wygląda u niego. Izaak, który naówczas mieszkał w Negebie, właśnie wracał od studni Lahajroj. Wyszedł bowiem zamyślony na pole przed wieczorem. Podniósłszy oczy, ujrzał zbliżające się wielbłądy. Gdy zaś Rebeka podniosła oczy, spostrzegła Izaaka, szybko zsiadła z wielbłąda i spytała sługi, kim jest ten mężczyzna, który idzie ku nam przez pole? Sługa odpowiedział, to mój pan. Wtedy Rebeka wzięła zasłonę i zakryła twarz. Izaak miał lat 40, gdy wziął sobie Rebekę za żonę, córkę Betuela, Aramejczyka z Paddan Aram, siostrę Labana Aramejczyka. Karawana wielbłądów wiozących Rebekę zbliża się do miejsca, gdzie mieszka Izaak. Jest to gdzieś w Negebie. Nie wiemy, czy tam też mieszka Abraham. W każdym razie w tej historii już nie spotkamy Abrahama, nie zobaczymy tego spotkania Abrahama i jego synowej. Izaak przechadza się wieczorem po polu. Dlaczego się przechadza? O czym myśli? Co pochłania jego uwagę? Nie wiemy. W każdym razie dostrzega w pewnym momencie karawany, a Rebeka dostrzega jego i zobaczcie, nie wiedząc nawet, kim on jest, ona zeskakuje z wielbłąda, wybiega mu naprzeciw. Może jest już znużona podróżą, może jest jej niewygodnie na wielbłądzie, a może właśnie jako osoba towarzyska zobaczyła kogoś nieznajomego, nieważne, że jest to mężczyzna, przy studni też rozmawiała z obcym mężczyzną, nie miała jakichś specjalnych zahamowań, więc idzie naprzeciw, chce zamienić kilka słów, co znów tak drobny fakt pokazuje kobietę pełną inicjatywy, otwartą, energiczną, ciekawą. No ale kiedy dowiaduje się, że to jest właśnie ten, który ma być jej mężem, zasłania sobie twarz. I zgodnie z obyczajem panny młode zasłaniały twarz przy obrzędzie zaślubin. Jeśli młodzi znali się wcześniej, to oczywiście był to tylko pewien taki zwyczaj, rytuał, ale w małżeństwach, które były aranżowane na odległość, to bywało tak niejednokrotnie, że mężczyzna po raz pierwszy widział twarz swojej żony dopiero po zaślubinach. Więc zasłaniam twarz i pokazuję, jestem gotowa do zaślubin i za chwilę ma nastąpić to ich pierwsze spotkanie. Więc zastanówmy się teraz z kolei, jakim człowiekiem jest Izaak, jakie są motywy zawarcia przez niego małżeństwa i z jakiej rodziny pochodzi. Ale zacznijmy od rodziny. Jego ojciec Abraham miał bardzo szczególną relację z Bogiem. Otrzymał od Boga szereg wspaniałych obietnic, doświadczał jego błogosławieństwa. Miał też to zapewnienie błogosławieństwa, które będzie nad jego potomkami, szczególnie w tej linii syna, którego obiecał i którym był Izaak. Rodzice na Izaaka czekali bardzo, bardzo długo. Ich relacje nie były najlepsze, jak pamiętamy z naszych poprzednich rozważań. Jak nie, to zachęcam dziewczyny do poczytania Biblii przede wszystkim, ale też zajrzyjcie do naszych rozważań na temat Sary, no i oczywiście też Abrahama. Przykry epizod egipski ewidentnie zaciążył nad ich relacjami. W każdym razie, kiedy Izaak wreszcie się urodził, jego mama miała lat 90, a Izaak 100, więc jest spełnieniem marzeń rodziców, jest dzieckiem już starych rodziców, więc możemy domniemywać, że od początku był traktowany jak ktoś szczególny, jak ktoś wyjątkowy, niezwykle, niezwykle cenny. I rodzina, w której się rodzi, jest jednak rodziną patchworkową, bo tutaj nie tylko jest Sara i Izaak, ale jest też Hagar, która rodzi wcześniej Abrahamowi syna, Izmaela. I przez te lata, kiedy jeszcze Izaaka nie było, a był już Ismael, Ismael był traktowany jako dziedzic fortuny, błogosławieństwa, jako syn Abrahama.
Teraz tę pozycję traci. Dowiadywałyśmy się, że prześladuje, wręcz prześladuje Izaaka i w efekcie z inicjatywy Sary, ale za zgodą Boga, wraz z matką Ismael zostaje wygnany, wypędzony z domu, co z pewnością jeszcze wzmacnia pozycję Izaaka, ale też poczucie jego tej takiej bycia kimś bardzo, bardzo szczególnym. Ale pewnego dnia Izaak zostaje przez ojca potraktowany w bardzo dziwny sposób, ponieważ ojciec chce go złożyć na ofiarę. To nic, że to była pewna bardzo taka ważna sytuacja, która rozgrywała się w relacji między Bogiem i Abrahamem. Ważne jest dla nas to, co w tym momencie przeżywał Izaak. Jego ojciec, kochający go ojciec, chce go złożyć na ofiarę. Oczywiście do tego ostatecznie nie dochodzi, ale to była z całą pewnością sytuacja traumatyczna w życiu Izaaka, który miał wtedy prawdopodobnie kilkanaście lat, ponieważ przebył z ojcem dosyć długą drogę, sam niósł drewna na ofiarę, więc musiał być na złożenie ofiary, więc musiał być dosyć już silnym chłopcem. Być może po tym doświadczeniu Abraham też starał się w jakiś sposób zrekompensować mu to przeżycie, tak? Może stał się nadopiekuńczy w stosunku do niego, może chronił go na wszelkie możliwe sposoby, no bo tak to się zazwyczaj jednak dzieje. Potwierdzeniem tego może być fakt, że Abraham wysyła sługę na poszukiwanie żony dla Izaaka. Izaak ma wtedy 40 lat. To jest już duży chłopiec i duży chłopiec jest w stanie udać się w podróż. Co więcej, to miała być podróż na tereny rodzinne, do rodziny. Tam miał szukać, w kręgach rodziny miał szukać żony, więc być może taka podróż nawet dobrze mu zrobiła. Natomiast tutaj synek zostaje w domu i przechadza się po polach. Robotę robi za niego sługa. Tak? Więc zobaczcie, widzimy, że rodzina Izaaka też nie jest rodziną idealną. Tak naprawdę, która jest? Każda rodzina ma swoje plusy i ma swoje minusy. Każda rodzina ma swoje deficyty, które w jakiś sposób zostają w naszych sercach. Każda rodzina ma swoje silne i słabe strony. Natomiast jakim człowiekiem jest Izaak? Wiemy już o jego rodzinie, teraz jaki jest on? Nie wiemy zbyt dużo, ale zobaczcie, czy nie robi na was wrażenia osoby takiej dosyć biernej i skłonnej do wygodnictwa. Potem jeszcze to zobaczymy. On nie kwestionuje decyzji ojca, który wysyła sługę w podróż, nie rwie się sam do tej podróży. Oczywiście syn musiał być poddany, posłuszny ojcu, ale tutaj nie widać żadnej inicjatywy ze strony tego mężczyzny, już mężczyzny, bądź co bądź. Prawdopodobnie on ma taką uległą osobowość, być może jest taki flegmatyczny.
Rzeczywiście wiele na to wskazuje, a potwierdzenia jeszcze znajdziemy. Natomiast co Izaaka motywuje do zawarcia małżeństwa? Czy sam chce? Czy tatuś kazał? Czy wiek już wypada? A może coś jeszcze? W każdym razie wkrótce spotkają się i połączą ze sobą dwie bardzo różne osoby. Różne pod względem temperamentu, osobowości swojej, wywodzące się z różnych domów, żadna z idealnego i mające być może różne motywacje do zawarcia małżeństwa. Co z tego wyniknie? I oczywiście każdy człowiek wnosi do swojego małżeństwa dziedzictwo swojej przeszłości, swoją osobowość, zapis rodzinny, motywację i cały bagaż przeszłości. I to z całą pewnością ma wpływ na nasze małżeństwo, ale czy je determinuje? Nie, oczywiście bardzo wiele zależy od nas. Co z tym bagażem zrobimy? Czy wykorzystamy jego atuty, czy poddamy się słabościom? Refleksja. Los małżeństwa w dużej mierze zależy od tego, co zrobimy z tym, co do niego wnosimy jako dziedzictwo naszej przeszłości. I pytania. Jakie trzy cechy Twojego naturalnego temperamentu są Twoim atutem w relacjach z ludźmi, a szczególnie w Twoim małżeństwie? A jakie trzy cechy powinnaś ujarzmić, wiedząc, że w relacjach ze współmałżonkiem przynoszą Ci więcej szkód niż pożytku? Po drugie, jeśli jesteś żoną, to co było Twoim motywem zawarcia małżeństwa i czy widzisz wpływ Twego motywu na Twój obecny związek? Po trzecie, jaki układ ról i odpowiedzialności panował w Twojej rodzinie pochodzenia i w jaki sposób ukształtował Twoją wizję małżeństwa i rodziny? I po czwarte, odpowiedz na te same pytania, odnosząc się do swojego męża, jeśli jesteś mężatką. I na koniec jeszcze zastanów się, jak Twoim zdaniem to, czego dowiedzieliśmy się o Izaaku i Rebece, ich ewentualnych motywach i rodzinach, z których pochodzą, w jaki sposób to rokuje dla ich przyszłości. Dziękuję. Do zobaczenia. Jeśli macie ochotę, zasubskrybujcie nasz kanał, będziecie dostawać informacje o nowych odcinkach i dajcie jakiś znaczek, jeśli lubicie te nasze wspólne spotkania. Do zobaczenia.